Stój w bramce, a wy dwie musicie grać razem. Współpraca, nie popisy. Masz rację. Musimy być zespołem. Dokładnie o tym myślałam. Sorki, że powiedziałam pierwsza. Ona chyba chce dostać pączka. W każdym razie gra i tak dalej. A wy dwie zespołowo. Przecież podajemy sobie piłkę. Nie chodzi tylko o podawanie. Nie o to? Musicie najlepiej wykorzystać swój talent. Bo każdy jest w czymś lepszy. Ty lepiej podajesz, a ty mocniej kopiesz. Więc gramy razem. Jak zespół! Jeszcze jedna i wygramy! Uh, strzelaj, zanim dobiegną! Nie, czekaj! Ty kopiesz dużo lepiej! Sama strzel! A ty lepiej podajesz! Podaj, strzelę!